Na trasie młodych kolarzy i młodych kolarek opowiedzą Jarosław Rębieski, trener kolarzy tramwajarza, i Michał Dudek, organizator wyścigów. Jarku, oddajemy Ci głos.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. No, bardzo fajnie, że przy tak dużym wyścigu, jak jest Solidarność, odbywa się też impreza dla dzieci. Ja jestem z tego bardzo zadowolony i wydaje mi się, że bardziej mnie emocjonują teraz wyścigi zawodników w małym wyścigu Solidarności niż w dużym.
Ile miast, jakie dystanse, jakie kategorie wiekowe?
Ogólnie w tym roku będzie 9 miast. Na terenie województwa łódzkiego jest 5, czyli tak jak już było wspominane, 20 w najbliższą niedzielę Łódź, później 23 Kutno i Płock, 24 Łowicz i Sieradz i 25 w województwie łódzkim Tomaszów Mazowiecki. Tutaj przy województwie łódzkim zaznaczę od razu, że dzieci, które będą się ścigały po województwie, czy w tych etapach na terenie województwa łódzkiego, jeżeli wystartują w trzech etapach, będą klasyfikowane do takiej klasyfikacji generalnej najlepszego mini kolarza województwa łódzkiego. I trzy etapy jeszcze Kielce, Ostrowiec Świętokrzyski i Stalowa Wola na końcu, tak? Czyli we wszystkich miejscach, gdzie będzie start i meta dużego wyścigu, będą również mini wyścigi. Kategorie wiekowe, tak? Są cztery kategorie wiekowe, A, B, C, D. Kategoria ta najmłodsza to jest do lat 5, kategoria B 6-8, później 9-10 i 11-12. Przy czym chciałbym zaznaczyć, że kategoria ta najstarsza jest również podzielona na kategorię jeszcze 11-12 zawodników, którzy są już licencjonowani. I tutaj też taka uwaga od razu, że prosimy przy zgłaszaniu tych zawodników również zaznaczać, że są to zawodnicy licencjonowani.
Czy wiemy coś o frekwencji, jak się to zapowiada?
Z tego co wiem, jest już sporo zgłoszonych dzieci internetowo, natomiast nie jestem w stanie też powiedzieć dokładnie ile, bo to się wszystko zmienia dynamicznie i każdego dnia tych zgłoszeń przybywa.